Dzień dobry wszystkim. siódmego kwietnia. Gołąbki trenują. Pogoda kapryśna. Ale jak już się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Regularność oblotów u nas jest praktycznie cały czas. No wczoraj trochę mocniej padało, późno wróciłem z pracy. To tylko je tak przepędziłem raz. U nas nie ma żadnej flagi, żadnych wymuszeń. Gołębie chętnie trenują, lubią latać, także nie będziemy im tego bronić. Czekam tylko na możliwość tutaj ścinki tak zwanej z sąsiadami, aby się połączyły. Wtedy fajnie w górze większa ilość gołębi trenuje. Gdzieś mi tu uciekły, tutaj są. Dzisiaj na karmę u nas będzie ocet jabłkowy do wody, a na karmę propolis. Propolisem polecimy z cztery dni pod rząd. Niektórzy mówią, że tam jednodniowe to nie jest żadna taka, powiedzmy, mini kuracja. Także gołębie dosyć wysoko się wzbijają. Może jeszcze nie ma takiego zbitego, zwartego szeregu, ale, ale chodzą sobie bez żadnej flagi, bez żadnego straszenia. Trochę motywuje je sroka, która tutaj zbudowała sobie w tamtym roku gniazdo i zaznaczając swój teren, próbuje przepędzić inne gołębie, inne w ogóle jakiekolwiek ptaki. No trochę w drugą stronę dajcie, bo o właśnie, bo już mi się w głowie kręci. Święta tuż, tuż, mam nadzieję, że nie spadnie śnieg. U nas takiego wielkiego to wpływu nie ma, ale ktoś, kto ma zamiar lotować, to uczestniczyć w lotach, to pogoda kapryśna na wywózki czy na coś. No, ale będzie dobrze. <laughs> Idą ładnie.
Korzystając z okazji, w imieniu swoim i Ewy chcielibyśmy wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, zdrowych przede wszystkim, wesołych świąt. Jak to mówią, święta, święta i po świętach pewnie będzie, ale przeżyjmy to jakoś razem, wspólnie. Chciałem też podziękować za komentarze pod ostatnim filmikiem, które obawiałem się, że będzie trochę po mnie pojechane za to, że tak się śmiało opowiedziałem, ale widzę, że dobrze jest. Zachęcam do komentowania, koledzy i koleżanki, jak tam u was, czy gołębie są oblatywane, czy jeszcze czekacie, a może oblatujecie cały rok. Są też tacy, którzy cały rok oblatują gołębie. Roztrenowany, rozlatany gołąb ma ogromną przewagę nad sokołem czy jastrzębiem. Tak jak ja już kiedyś mówiłem, u nas straciliśmy w głupi sposób gołębie, które się szwędały po podwórku. Pozwoliliśmy chodzić po ziemi i sokół tutaj nadlatywał koło za domem i korzystając z takiej nieuwagi gołębi, zabierał je sobie po prostu z podwóreczka tak jak chciał. Zaraz założymy jeszcze kozaki. U nas cudów nie ma, żadnych belgijek. Zwykły poliwęglan, założone widełki czy kozaki. Gołębie się przyzwyczaiły do tego i fajnie sobie wchodzą. Prostota, tak to u nas jest. Przejdziemy do środka, posprzątane, zawołamy gołębie na karmę z propolisem. Zrobiłem dzisiaj sobie chyba z tej buteleczki pewnie ostatni mm, roztwór higienizatora. Zrobiliśmy oprysk po sprzątaniu i mm, naszymi takimi zrębkami, wiórkami wysypaliśmy pod ruszta. Fajne powietrze i ten preparat, ten higienizator do gołębnika. Tak sobie dużo o nim poczytałem z firmy Volantor, że łatwiej przyspiesza też rozkładanie tego kału. Dobrze, zawołamy. Na karmę dzisiaj <laughs> może nie gorzka żołądkowa, ale propolis. Fajnie to się na dole osadził. Sami robimy propolis. Kit pszczeli kupujemy u zaprzyjaźnionego pszczelarza.
I Ewa sama robi. Około łyżki od zupy na tą ilość karmy. Teraz mamy troszeczkę tylko utrudnione, bo mamy te pożyczone dwie samice, które muszę pilnować. O, tu jest jedna. Kolekieliśka. Muszę przymykać, żeby nam nie uciekała. I tak samo ta druga, która złożyła jedno jajeczko, ale coś nie chce na nim przysiąść, także... Dobra. Wczoraj dosyć późno były karmione gołębie, bo nie kazałem <laughs> karmić Ewie, tylko poczekałem, yy, aż wrócę i zrobiłem oblot i dopiero jadły. Także na pewno to nie była godzina czternasta, tylko później. I dlatego dzisiaj troszeczkę może przebierają, ale dadzą radę. Zjedzą sobie wszystko. Chciałem, żeby tego propolisu wszystkie pojadły. I tak jak mówię, pociągnę to przez cztery dni. Gołąbki jak są razem połączone, takie spokojniejsze są. U nas też te gołębie nie są łapane w jakiś sposób, przepędzane, także zupełnie co innego. Ta samiczka jest nie nasza. I ta, która tutaj sobie siedzi na jajeczku. To koledzy co, jeszcze raz i koleżanki, zdrowia, wesołych świąt, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hejka, cześć, do następnego.